Witam wszystkich w kolejnym odcinku grze Wheelman. Okej, podsumowanie naszej misji to: Stawo chce, żebyś zmniejszył zapas towarów, które gromadzą w Rumunii. Okej. Enter. F wciskamy, wchodzimy sobie do samochodu Chulos. Dostanie się na podziemny parking. To nie tu, tu trzeba zawrócić. Tędy, o, dobra, no i jedziemy sobie. Uciekać, ludzie. Ło, ho, ho. Dobra. Jedziemy, jedziemy. Rzucamy tym wozem tutaj. Łożesz w mordę. Shift, nitro, boom, roa, haha. Ludzie jak uciekają. Jablbdu. Jedziemy szybciej, szybciej. Nitro. Daleko to jeszcze tam będzie. O, szybciej, szybciej. Uff. Prawie nie wyrobiłem tego, chociaż i tak tam walłem w mur, ale jakoś wykręciłem tam trochę coś. O, pięknie, ładnie. Gdzie ten tir mi tutaj wpycha? Nie widzi, że ja jadę. Jest. Ciśniemy tam pod prąd. Co ja tam się będę męczył? Teraz pojadę chodnikiem. Chodnikiem się dobrze jeździ. Jeszcze jak na prostej drodze, tylko się do przodu jedzie, nic więcej. Samochodów żadnych nie ma. Elegancko wtedy. O, na przykład o tutaj. No i sobie jedziesz do przodu, ciśniesz na speedzie na maksymalnym i raz, dwa się dojeżdża. A tak, o, wymijaj, tak o, baw się z tymi botami. I teraz ładny będzie tak na drifcie tutaj. Jeszcze na nitrze chciałem wyjść z tego zakrętu od razu, ale tamten samochód mi się tam wbił i nie zauważyłem, że tutaj muszę skręcić. Będę wchodził trochę na tym, na ręcznym. Ręcznym jak będę wchodził, no to wtedy trochę nitro będzie mi się dodawać. O, na przykład teraz. No i zaraz będę miał już nitro, to sobie pocisnę szybciej. O, już mam. Teraz tak i tak, o. O, to był piękny zakręt. Gdybym jeszcze troszkę później dał nitro, to by było jeszcze lepiej. Ale dobrze jest. Fajnie tak się wmija. Lubię takie coś.
Łożesz mordę, no. Shift. No, daleko tam jeszcze. Bo już spory kawał przejechałem. O, jedziemy, jedziemy. O, ależ chciałem go tak perfidnie walnąć, ale za wcześnie uderzyłem. Nitro, jedziemy. O, już jest, tutaj prawie na miejscu jesteśmy. Teraz tylko dojechać, już ten zielony krzyżyk ustał. Więc jest dobrze, jest dobrze. Gdzie ja jadę? O nie, dobrze tutaj. Aha, i tutaj będzie. O, i będziemy się chyba strzelać. A jak? <clears throat> To jedziemy. Dobra. O Jezu, muszę czucie do myszki złapać. Bo w tą grę dawniej trochę grałem. I ja mam czucie po prostu do ruszania myszki. Bo w tej grze tak, w tej grze jest tak, no i tam sami wiecie, jak to jest. O, kurczę, tutaj muszę trafić w beczułkę. Jeszcze trzy. A, ja te beczki muszę porozwalać. Różne. Różne, przeróżne. A, tutaj jest. Tak, miałem celownik na nim, a w ogóle go nie widziałem. <laughs> Tam jest beczka, tam jakiś ziomuś. Tam też jest. Chyba już tam leży. Teraz tą beczułkę sobie wysadzimy. Dobra, podejdźmy tutaj tędy. Tu ktoś nadjeżdża? Bo widziałem. A, no, są. Jest samochód. Został. Dobra, teraz powoli ich trzeba wyeliminować wszystkich. Damy sobie radę. Jak tam jestem schowany, no to tam luzik. Oni w ogóle na strzałów nie oddają. Teraz dopiero ten tylko zaczął strzelać. Teraz tam jest. No i jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze nie leży. No i teraz muszę przeładować. No jest, w końcu leży. Kucniemy sobie. Tu gdzieś na prawo zaraz tam też będą. I na prawo tam jakieś te beczki właśnie będą. Tylko żeby mi tam jeszcze nie wyszli z tamtej strony. O właśnie, tutaj są. No i stamtąd też mnie strzelają. Dobra, chwilę ucieknijmy sobie.
<clears throat> Łysina. <laughs> Tam jest ziomuś. No, no, dawaj, dawaj, dawaj. Chyba już leży. Za mną ktoś jest? Gdzie? Tylko za mną strzałka, że tutaj jest. Tutaj nikogo nie ma. <laughs> Dziwne troszkę. No dobra. Tutaj są ludzie, tutaj są ludzie. Nie wiem, tak o, tutaj staniemy i tych trzeba będzie powybijać. O właśnie, tak o sobie wychodzi, ja go muszę ubić. Przeładuję sobie. No, ale wciskam, no. Przeładuj. Tam jeszcze jest kolejny. Leży chyba. Gdzie tam beczka jakaś jest? Nie wiem, teraz tutaj podejdziemy sobie. Tutaj nie ma. O, beczułeczka. Bum. Jest i ziomuś. O, teraz samochód jedzie. Kurczę, no jeszcze misja nieudana. I odkąd teraz? O, to, no to ja teraz zrobię krótkie cięcie, dojdę do tego momentu, co tam byłem mniej więcej około i dopiero wznowię nagrywanie. Okej, już jestem sobie o tutaj właśnie, jak widać. Tego musimy zabić, ale coś mi tutaj nie pykło. Ale, no nie mogę nacelować. Jest, leży. Tam będzie jeszcze jeden, jak widać na tej minimapce. Na razie tego nie rozwalam, bo zaraz tamte auto przyjedzie znowu. No i wtedy nie dam rady. No spokojnie, coś amunicji uzbierać i dopiero. Co się da, to zbierać. Jeszcze przeładuję. Teraz wóz przyjedzie na pewno jak znowu, tak? Jedzie coś? No. Trzeba ukucnąć. I teraz wyeliminować. O, aż dwa wozy. I weź daj radę im tak. Ja bym jeszcze tamtego najpierw rozwalił, to ile więcej by mnie naraz atakowało i by było ciężko. No, dobra. Jest ten rozwalony, jeszcze tutaj został. O, jest tutaj. No, no, no. Okej, jest, leży. Teraz tam jeszcze trzeba jedne te beczki rozwalić. Tutaj są. Teraz samochody znowu przyjadą. Zacząć się z rumuńskiego terytorium. Do auta wsiadam. Nie, uciekam przed nimi. Chyba mam uciekać, nie wiem. Pisze, że się wydostał. No to się wydostanę. O właśnie. <laughs> Chyba tak. No i tu jeszcze jadą cały czas. Chyba dobrze, że uciekłem. Teraz tylko dojechać na moje terytorium, które jest rumuńskie. I już tam oni dalej nie wiadą. Będą się bać. <laughs> Ależ tam trzeba ich troszkę pospychać. Postrzelać. Opony im przestrzelić. Wszystko, co się da. O, ładnie dostał. Przyjęło się. No i teraz... O, ten już prawie rozwalony. Moje auto prawie też. Zaraz zmienię auto, bo tym nie muszę jechać. On nawet nie pisało, żebym wsiadł do niego. O, żeż mordę, no. Tamtego takiego auta to ja brał nie będę. Chwila, gdzie ja żem tu wjechał. Zaraz skręcimy tutaj w lewo, tylko trzeba zaraz jakiś pojazd jeszcze skołować. Bo to się zaraz coś rozwali. Teraz tutaj. Tamtego mi się nie udało. Jeszcze raz musimy podjąć próbę przejęcia wozu. O, jest, mamy nowy wóz. Już jest dobrze. Tutaj co, blokadę na mnie robili? Takie blokady. To ja se, jak chcę, omijam. I jeszcze tam postukać w nich. O, buchnęli ładnie. Jedziemy dalej. Przez przypadek nacisłem i moje nitro. Nie, nitro, wcisnąłem shifta i jedziemy na nitrze. A oni już trochę nie wjechali. Ta? Nie, jadą, jadą za mną. Myślałem, że już jestem na tym moim terytorium. Że już się tam bali, a to jeszcze nie, jeszcze kawałek trzeba przejechać. Gdzieś to zaraz będzie. O, tamten buchnął. Dobra, i tutaj prosto musimy. Auto zamieniamy sobie na nowiutkie znowu. Nie tu. Zawracamy. Bo akurat ten ziomek sobie tutaj skręcał, no i mnie tak zagnało. No nie, F wcisnąłem przez przypadek. Shift, blokada. A proszę bardzo, takie blokady to tam wiecie, to nie na mnie. <laughs> O, teraz lepszym wozem przyjechali. Tego zaraz jest, zabiłem jednego chyba zioma sobie. A teraz to nie będzie mi jeszcze tak łatwo rozwalić, to nie jest zwykły samochód. To jest jak buldożer. Łohoho. Dobra, zaraz trzeba znowu wóz zmienić. O nie, tu jest blokada. Że właśnie mnie tutaj nie puknęli teraz. O, ja w niego puknąłem nie w tym momencie, co trzeba. Palę się już. Nie wiem, ale jadę.
Kurde. Szybko wychodzimy z wozu. Biegniemy na speedzie. Tam jakiś wóz. No nie, potrącili mnie. No dawaj, dawaj, dawaj. Wsiadasz? Walej tego babsztyla. Oni co? Wysiadli z wozu, nawet we mnie nie strzelają. <laughs> A to już co, po misji? Już gadają przez telefon? A, teraz te właśnie terytoria. Dobra. Kontynuuj, enter. I teraz tu jeszcze to nam zostało. To jest kolejne, jak... To jest jakby tak wszystko w jednej misji to by było. Ale ja to wykonuję na kilka misji, bo to byłoby za długo. Jak tu, nie wiem, nagrywam może z 10 minut około. Wcześniej też już był poprzedni odcinek, był o tym samym. Też tam było około 10-15 minut i kolejne ponad pół godziny by było. Ja tam wolę krótsze nagrywać, bo wtedy tak niektórzy też nie mają tyle czasu, żeby oglądać na przykład filmy, co trwają ponad pół godziny. Ja tak wolę, że tak max 20 minut, tak średnio około 20 minut, żeby film trwał, no nie? No a więc na tym kończę ten odcinek i dzięki za obejrzenie. Cześć!